Okej, przerywnik.
Jedna ma 5 dyszek, coś?
O, proszę bardzo.
No, zaczyna się, zaczyna się, klasik.
Ja pierdolę, no ja pierdolę, no.
Proszę.
Ale ty serio musisz takie rzeczy zawsze transmitować?
Ale zobacz, jaka pszczółka! Nie
No
Na YouTube
widzisz,
bo byś sobie
streama.
kurwa?
pobzykał, byś sobie urządlił, kurwa, ty świnio jebana.
Ciekawe, ile ta cipka miodu daje, kurwa!
Co ty mówisz, kurwa, ty świniaku, kurwa?
Wuja, świniaku jebany, no tak, tak, no zobacz.
Jakiego miodu, kurwa?
Pracowita jest bardzo. Zobacz.
Ale tak się nie robi, panowie.
Ja chuj.
Co ona kurwa robi? Siedzi kurwa wypięta jak dałnica jakaś, co?
No właśnie plecy jej widać tylko.
Normalna akcja to jest.
No i od razu chłop tu idzie w puls, hot tubs, kurwa, i kurwa beach, no.
Bo kazałeś mi sprawdzić. Pisałem, widziałem, jak mi na Steamie pisałeś wczoraj, żebym sprawdzał. To jakaś stara.
Nie, to jest za stara, to jest jakaś stara rura.
Bikini top, drip and goal only. Chujnia, tu nie ma nic, niestety. Tu piłkarzyki grają.
Koza, 20 zł.
O.
Okej.
Ja tylko czekam, jak budyń trafi do pasuta, bo na pewno ma chrapkę.
No i Glorka mi zaraz wejdzie, żeby coś mi pokazać albo dać mi coś do jedzenia, kurwa i co?
Ona karty otwiera chyba, panowie.
Ale ona karty otwiera. Ona i Jamar chyba najlepiej otwierają karty.
<laughs>
Tylko ona ma trochę ryj, jakby była taka po przeszczepie, kurwa.
No.
Tasza.
Możecie mi podesłać klip tej takiej jednej, co na konferencji przeglądałem?
Co to znaczy na konferencji przeglądałeś?
No bo coś sprawdzałem po prostu. O, widzisz, tutaj dopiero stream BRB będzie startował.
Ale on trwa 2,5 godziny.
BRB też zaraz wracam.
No właśnie.
2,5 godziny jest start.
No a to może 2,5 godziny startuje, no kurwa, no nie wiadomo. Nie, widzisz, była, czyli rzeczywiście po prostu zaraz wraca. O.
O, zajebiście, no.
Widzicie, wije na dywanie.
Ja tak będę robił od lutego taki stream będę robił.
Tak?
No. O takie.
I tak samo dwa suby.
I też tak będę robił.
Show fit, trzy suby.
<laughs> Sexy Dance 5.
A zrób jej na przykład tego
Again.
O.
50 subów i ona ci customowe wideo nagra jak tam.
Nie, nie, ale wuja, tu akurat dla ciebie coś. Zobacz, to dla ciebie był specjalny klip zrobiony.
Again. Can you spit?
B, b,
But I need to be a woman.
Kurwa, po co ona
b.
Well, you can get your
pluje obrzydliwa to?
Żygać mi się chce.
titties done. What do you want, like big honkers?
Pewnie jej z ryja jebie jeszcze.
I'm confused.
Co ty mówisz w ogóle, Mario?
No jebie z ryja, dobrze
A,
Ta,
powiedział.
Że jebie jej z ryja i ma śmierdzącą ślinę pewnie.
ale Marian próbował w chuja przegrać.
ale strela świnia jebana 100%. 100% by wylizał ślinkę z pomiędzy cysia, bo ja już znam te twoje jakieś zagrywki takie.
Jak on jakby trzeba było, to by dupę te cztery smerfetki, kurwa, od Gargamela.
<laughs> Nie, teraz, nie, kurwa, teraz to przesadziłeś akurat.
Taka prawda jest,
<laughs>
Naprawdę.
kurwa, taka jest prawda.
Ja też tak myślę, +1 Mario, to akurat myślę, że masz rację.
Nie, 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 nie.
Dobrze powiedziane, to powiesz, w końcu zostało.
No.
Panowie, ja się nie kieruję w życiu tą zasadą, że potwór, potwór, byle miał otwór, kurwa.
Odwrót, no.
<laughs> Nie kieruję się tym.
O, <laughs> byle miało odwrót.
Potwór, potwór by miał odwrót.
<laughs> O, tu widzisz?
<laughs> O, zajebiście.
Zobacz. O.
Ja chcę to kupić ogólnie, te uszy.
Ja bym to tak krzyczeć widzowi do ucha, że jest kurwą, to będzie piękne.
I będziesz tak lizał?
No planowałem, żeby to podpiąć za 10 giftów robić tak na przykład, nie wiem, 3 minuty.
Bo...
Tu ona udar miała, zobacz. Widzisz?
O Jezu, biedna.
O Jezu, jak ją wygięło, kurwa.
O Jezu, jaka biedna.
Ale strasznie ją wygięło.
Biedna, biedna dziewczyna. A zadzwonili po policję?
Wuja, chyba jej musisz pomóc.
Nie, ona wygląda jakby na sepka czekała.
Ona nie, ona...
Nie, no nie, no, serio ma ten zawał ma chyba.
Tak, ona strasznie potrzebuje pomocy
No.
Nogi do boku i do góry to oznaka zawału.
Sergiusza. <laughs>
O, no weź, musisz ją wyciągnąć, bo
Ona mówi tak, Górski, kurwa, imię.
she's stuck. I ona mówi trela, trela.
I teraz, a wy wyobraź sobie teraz tak, syn Nawrockiego wchodzi, o, ciekawe co tam u Nitra, jak wróci, kurwa, z tego podcastu.
<laughs> No.
<laughs> A on wchodzi tak, o. Ale...
Potwór, nie potwór, ważne, miał obdyp.
<laughs> On ci goli odbyt.
A chyba każdy ma odbyt, tak.
O. Widzisz, jak się bawią ludzie? Się przycięło, tak się bawiła.
Tak.
O.
<laughs> Co ty kurwa puszczasz, człowieku?
Mać! <laughs> Nacio przez stóweczkę.
Chłopie, ty masz widownię Bungie, która ma 12 lat.
Nieprawda.
Mój syn jest twoim fanem i ty takie rzeczy mu puszczasz?
A ty ruchałeś Mele, co ma 16.
Ej, ale ma tą samą maskę do spania, co ja na szafce.
Serio?
No, to ty, a ty też się tak bawisz
Co? O kurwa.
Ja pierdolę, to nie moja?
w takim bielutne, bielutkie?
Co?
Ma maskę do spania tam na szafce tą samą, co ja.
Dobra, ostatni. No to tu już się nie opłaca.
Ale nie, ale ona brzydka.
<laughs> Tu się już nie opłaca.
Tam się nie opyla.